Siema kochani, czy Bóg ma poczucie humoru? Oczywiście i to ogromne. Pomyślcie tak, my jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, a nie On na nasz. Czyli jeżeli my potrafimy się śmiać i wcale nie z jakichś dziwnych rzeczy, takich, wiecie, świńskich dowcipów, tylko zwyczajnie mamy w sobie jakieś takie wrodzone poczucie humoru, przynajmniej, no niektórzy większe, niektórzy mniejsze, ale mamy, to, to, to ta radość, ten śmiech nie wziął się z przypadku. To jest nam dane od Niego. I niestety zadaniem złego, czyli szatana, jest przekonać nas, że on jest groźny, że się gniewa, że jest nadal tylko sprawiedliwy, kiedy tak naprawdę on swoją sprawiedliwość i ten sąd sprawiedliwy wykonał na Jezusie Chrystusie, który wziął na siebie to, co by na nas miało spaść. I jeżeli zbliżycie się do Boga, jeżeli spędzicie z Nim czas, um, może nie jakiś wyznaczony, bo ja na przykład Bogu nie wyznaczam czasu. Kiedyś miałam tak, że modlę się rano, tak? A teraz przechodzę w tryb y, drepczemy razem, tak? Gdziekolwiek idę, tato, idziemy, drepczemy razem, nie? I, i po prostu drepczę razem z Nim, a On ze mną. I e, tak naprawdę jesteśmy ojcem i synem, bo syn to jest funkcja w rodzinie Bożej, nawet jeśli jesteś kobietą. Ale jeżeli czujesz się lepiej, powiesz, córka Boża jest git. E, i, i, i to jest tryb dziecka z ojcem, ukochanym ojcem, nie byle jakim. Dlaczego zły rujnuje obraz ojcostwa? E, po to, żebyśmy my źle widzieli naszego ojca w niebie. Taki jest sens. O to chodzi. Po to on rujnuje ojcostwo, po to mm, widzimy tylu ojców, którzy zmagają się, nie wiem, z alkoholizmem, odchodzą od kobiet z dziećmi, tak? Dlatego, że głównym celem jest uderzenie ojcostwa. A Bóg Ojciec ma niesamowite pomysły i jak ja na przykład sobie rozmawiam z Duchem Świętym e, <laughs> i to jest taki po prostu całodzienny proces Jego obecności. E, dzisiaj miałam jakiś głupi, głupią myśl i nagle słyszę, e, ja poznaję głos Ducha Świętego od razu. Od razu poznaję ten głos. On ma taki bardzo specyficzny głos, który jest niesamowity i w mojej głowie zalęgła się jakaś myśl i nagle słyszę, a mogłabyś już przestać? <laughs> I to jest naprawdę... E, <laughs> on ma czasem takie, no z reguły ma śmieszne takie sposób podejścia, który zapamię- zapada w pamięć i nigdy, ale to nigdy, nawet jak zgrzeszyłam, nigdy Duch Święty e, i, i, i tatuś i e, Jezus nie robili mi reprymendy. Nigdy. Oni tak potrafią powiedzieć mi, że ja sama chcę to naprawić. Ja sama chcę tego nie robić. Oni to z taką miłością powiedzą i w taki sposób, że nie czujecie się zgnojeni i po tym też można poznać, czy ktoś, kto mieni się chrześcijaninem, tak naprawdę oprócz gadania o Bogu, tego Boga osobiście zna. Bo ktoś, kto osobiście zna Boga, za wasze grzechy i upadki nie będą, e, nie, nie, przepraszam, skoro Bóg tego nie robi, to jakże druga osoba, jakże inny człowiek wierzący może sobie na coś takiego pozwolić, żeby zgnoić i w jakikolwiek sposób um, zgasić drugą osobę wierzącą. Tak się po prostu nie da. Nie można mieć radości w sercu, nie można mieć Boga w sercu, radości Jego po prostu, która rozpiera nas i jednocześnie gnoić drugiego człowieka. No tak się nie da. Po prostu tak się nie da. Tak rozpoznawajcie ludzi Bożych. Człowiek Boży, nawet jeśli przyjdziesz po jakimś upadku, to on zastosuje w praktyce miłość, którą czerpie od Ojca i tak cię pokieruje, tak cię naprowadzi, tak cię wzmocni, tak ci pokaże tą Bożą miłość, że ty z samego faktu, ty sama nie będziesz chciała, sam nie będziesz chciał popełniać tych błędów, sam nie będziesz chciał grzeszyć, bo tobie ten grzech w ogóle do niczego nie będzie potrzebny. Bo świat, który mamy w Bogu, jest tak nieskończenie piękny, radosny i cudowny, że w ogóle to, co zły oferuje, to nie ma podjazdu. Ktoś ci mówi, że tylko z szatanem możesz mieć pieniądze. Bzdura. Bóg daje błogosławieństwo Abrahamowe, czyli w e, błogosławieństwie Abrahamowym nie było duchowych owiec i duchowych kóz i innego tam dobytku. To było odzwierciedlenie pieniędzy. Więc ty nie potrzebujesz iść za szatanem, żeby mieć zaopatrzenie. Ty nie musisz iść za szatanem, żeby się cieszyć z życiem. Ty nie musisz ze wszystkiego rezygnować, bo ktoś ubrał chrześcijaństwo, że to jest lista nakazów i zakazów. Tego ci wolno, tego ci nie wolno, tego ci nie wolno. Ty poznaj serce Ojca. Czytajcie, słuchajcie przypowieść o synu marnotrawnym do upadłego. Do upadłego, nawet kilka razy dziennie, po kilka tygodni, po kilka miesięcy, aż ojcostwo zobaczycie, czym jest. To jest pierwsza księga, pierwszy rozdział Księgi Rodzaju i przypowieść o synu marnotrawnym, do upadłego, dzień po dniu, aż objawienie od Ducha Świętego przyjdzie i będzie wow, to o to chodzi.
Dokładnie. Te dwa. Pierwszy rozdział Księgi Rodzaju i przypowieść o synu marnotrawnym to jest Ewangelia Łukasza, rozdział piętnasty, ale tam, nie wiem, siedemnaście trzydzieści dwa, coś takiego. Odszukajcie, zobaczcie i przekonajcie się osobiście, że najpierw wy jesteście dziećmi Bożymi. My najpierw jesteśmy, potem mamy, a potem robimy, a nie odwrotnie. Nie robimy po to, żeby się stać i żeby mieć. To jest nie ta kolejność. Najpierw jesteś dzieckiem Bożym, potem masz Jego przychylność i potem z tej miłości, z tego robisz, z tego działasz, a nie po to, by uzyskać miłość Ojca. To jest całkiem inna kolejność. Kochani, poznawajcie Ojca w niebie i zachwycajcie się tym, jak piękne może być życie. Pozdrawiam Was.